Rodzina Noctis X to wysoko wyspecjalizowane wędziska do połowu karpi, których budulcem jest świetnej jakości blank z włókna węglowego 30T, uchwyt kołowrotka X-DPS oraz super lekkie przelotki Seaguide TDG-1. Pierwsze modele pojawiły się w ofercie Mikado już w zeszłym roku, natomiast w sezonie 2022 katalog zasilą dwa nowe wędziska. Noctis X Stalker to krótkie wędki idealnie dopasowane do techniki łowienia z podchodu, czyli tak zwanego stalkingu, aktywnej metody połowu karpi, w której priorytetem jest namierzanie ryb, a następnie ciche podanie zestawu w okolice żerowania. Stalkery to idealne narzędzie do łowienia na ciasnych i trudnych stanowiskach, gdzie nisko zwisające gałęzie uniemożliwiają operowanie wędkami o standardowej długości. Tak krótkie i mocne kije sprawdzą się również podczas połowu z wywózki w zaczepach. Lekkie blanki o długości 240 cm i krzywej ugięcia 3 lub 3,5 funta to świetny wybór na zakrzaczone łowiska pełne zatopionych korzeni czy powalonych drzew. Hol z pontonu w tak ciężkich warunkach ułatwi skrócony dolnik, który umożliwi sprawne manewrowanie podczas wymagającej walki z silną rybą. Noctis X Floater to specjalistyczne wędzisko do połowów karpi czy amurów metodami powierzchniowymi, niezastąpione podczas letnich upałów, kiedy ryby chętniej wygrzewają się w górnych partiach wody. Paraboliczna akcja pozwala posłać lekką przynętę na znaczną odległość, a mięsisty blank zapewnia odpowiedni zapas mocy, nawet przy spotkaniu z dwucyfrowym przeciwnikiem. Floater to świetny kij, pozwalający skutecznie łowić karpie w sytuacjach, gdy standardowe metody gruntowe nie przynoszą efektu. Uzbrojony w skórkę chleba na mocnym haku lub lekki zestaw z powierzchniowym spławikiem jest zabójczy podczas wiosennych i letnich upałów. Dostępny w długościach 300 cm, krzywej ugięcia 2 funty oraz dwóch składach umożliwiających łatwy transport praktycznie w każdym pokrowcu.